Weźmy uszy w środku. Nie, tak, nie, uszy tak, uszy w środku. Wylosuję teraz kredkę. Dobrze, mam kolor kredki zielony. To są uszy w środku, więc tutaj maluję. To będzie dosyć dziwny kotek, ale <laughs> myślę, że Wam się spodoba kolorowanie jego. Taki śmieszny odcinek w sumie jest, ale ładny. Myślę, że będzie to wyglądać ładnie. Odłożę tamte karteczki i wylosuję następną. Mam teraz nosek. Odłożę nosek i wylosuję kredkę. O, różowa mi się wylosowała. Bardzo ładny na nosek. Będzie pasować do uszek. Dobrze. Szybko poszło. Dobrze, następna karteczka. Ogon. Ogonek jest tutaj. Kredka będzie, o, złota.